Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Co jest grane, czyli naszej sobotniej serii, która co tydzień o ósmej rano w sobotę właśnie się pojawia i możecie sobie w niej zobaczyć kilka różnych gier, czyli gry, które no, otrzymaliśmy i te gry znajdują się w naszych stokach i czekają na różnego rodzaju, nie wiem, ozdjęciowanie, zrecenzowanie, nie mam pojęcia co, ale te gry po prostu mamy. Tak jak w poprzednim tygodniu, a że jest to odcinek, który w poprzednim tygodniu dla Was minął tydzień, dla mnie minęło może jakieś pięć minut od poprzedniego nagrania i cały czas, że tak powiem, łupie mnie w krzyżu, więc jeszcze nie byłem w stanie dostarczyć tych gier, więc spokojnie, te wielkie, piękne stosy powrócą, ale jak Piotruś się wyleczy, już plecy nie będą mnie bolały, więc do rzeczy. Za chwilę zobaczcie pięć fantastycznych gier, które czekają w naszych recenzyjnych stokach, ale również zobaczycie grę z wspieraczki, może Kickstartera, którą będziemy również wspierać i będziemy starali się jakoś pokazać, że ta gra jest fajna, ale też na końcu zobaczycie grę tak zwaną w tym wyjątkowym momencie półkę wstydu, czyli grę, którą starałem się ocalić od zapomnienia, aczkolwiek tak jak powiedziałem, dzisiaj to będzie dla mnie ocalić od zapomnienia, które równocześnie jest dla mnie półką wstydu. No, zapraszam na film. Wiecie, tak swoją drogą zastanawiałem się zawsze, ile okulary plus długopis, kiedy ktoś mówi, stwarza z niego taką osobę, która ma coś wam do intelektualnego przekazania. Tak więc intelektualny przekaz zostawmy sobie. Dlaczego? Ponieważ będę mówił o grze pod tytułem Marvel Crisis Protocol. Jest to gra, którą zobaczyłem e, będąc w tym roku na Essen, ale co tam, Piotruś nie mógł długo czekać. E, nie czekam na polską wersję, która może ukaże się, a co, wszystko jest możliwe, chociaż gra jest dosyć droga. S C D tej gry to wynosi nie czterysta złotych, ale co to jest za gra? Już śpieszę Wam powiedzieć. Jest to gra figurkowa, która dzieje się w świecie Marvela. I już widzę, jak co po niektóre osoby wstały. Dobra, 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 nie będę oglądał dalej, już zamawiam, już zamawiam. Poczekaj, spokojnie. Jest to gra dla dwóch osób, gdzie wcielamy się właśnie w postaci ze świata Marvela. Te dobre i te złe i po prostu będziemy się tam, a co robią te postaci? Raczej na herbatę, na kawę ze sobą nie chodzą. Po prostu będziemy się napierniczać. No, to teraz możecie już tam zamawiać, chociaż możecie posłuchać troszeczkę więcej o tej grze.
No i dobra, dostaliśmy, może niekoniecznie czekaliśmy, ale dostaliśmy i nic dziwnego, ponieważ taki gigantyczny sukces y, wszystkich filmów Marvela, dodatkowo pięknie jest piękna historia y, w postaci Avengersów ostatnich i wiecie, ta piękna scena Avengers Assemble, no po prostu nie widziałem już takie na YouTubie sceny, jak tam ludzie po prostu darli się razem z tymi Avengersami, napierniczaliśmy razem Thanosa, mimo że siedzieliśmy na fotelikach w kinie. No ale dobra, adrem, o co chodzi w tej grze figurkowej? No o co może chodzić w grze figurkowej, skoro mamy dwie tak zantagonizowane strony, dobrych i złych? Po prostu będziemy się napierniczać, ale tych pojedynków, na razie jestem pół, tej po półtorej partii, więc coś w stylu, nie wiem, ale się wypowiem zwłaszcza, będziemy mieli dwie strony, których zadaniem będzie niekoniecznie się zanihilowanie do zera, ale najciekawszym elementem będzie to, że będziemy musieli wypełniać cele, które niekoniecznie będą polegały na tym zabij tego, zrób to, przenieś to, tylko te cele będą nieco bardziej rozbudowane. Dodatkowo naprawdę, ale to bardzo mocno na grę będzie miało wpływ to, jak będziemy umieszczać na samym początku na zmiany różnego rodzaju elementy, krajobrazy, scenografii. No przyznaję, że, że to fajne jest.
Kiedy jeszcze przed świętami zrobiłem taki materiał z grami do stu złotych, naprawdę wiele osób nie tyle, że wypełniało, tylko po prostu napomknęło, że Piotrze, mógłbyś tam jeszcze wrzucić grę pod tytułem Draco. I rzeczywiście nie za bardzo wiem, dlaczego tego nie zrobiłem. Gra mi się bardzo podobała w swojej pierwszej wersji, ale teraz ta gra ma swoją drugą, nieco bardziej odświeżoną wersję, czyli gra autorstwa Adama Kałuży, który również jest autorem gry pod tytułem K dwa, zawitała w nowej, odświeżonej wersji, czyli znowu będziemy pojedynkowali się, czyli my, złota drużyna versus trolle. No, więc jak ktoś jakoś niespecjalnie nas lubi, to możecie sobie kupić grę, gdzie będziecie nas lać. Draco.
No i bardzo proszę, mamy w tym momencie grę pod tytułem Draco, a dokładnie jej drugą wersję, czyli Rycerze kontra Trolle. No i tutaj można powiedzieć jest nowego. No najpierw zanim co jest nowego, co jest starego. Stare jest to, że znowu będziemy naszymi rycerzami, dysponując różnymi umiejętnościami, tych rycerzy łącznie jest trzech i tymi rycerzami będziemy musieli zatłuc trolle, a trolle, jeśli ktoś będzie kierował tymi trollami, nie będą mogły dać się zaciukać. Czyli można powiedzieć motyw znany już z poprzedniej części gry. No ale właśnie, jeśli ktoś ma poprzednią część gry, no to co będzie mógł zrobić? Będzie mógł połączyć te tytuły i na przykład zrobić sobie pojedynki w postaci e, oczywiście e, krasnoludy na trolle, te nowe, ale również rycerze na krasnoludy, czyli można powiedzieć taki epicki duel fantasy i strony, które będą się nawzajem napierniczać, czyli dwie wspaniałe drużyny lub ewentualnie będziemy bić się z trollami. No muszę, że ciekawy pomysł.
A teraz jestem niesamowicie ciekawy, komu ta gra, e, która widoczna jest chyba w tym e, miejscu, do czego ta gra jest podobna pod względem takiej, wiecie, zwykłej, prostej okładki. No, no. No mi najbardziej ta gra przypomina Diablo, ale również kiedy czytamy taki zwykły, prosty opis tej gry, e, gdzie zostajemy poinformowani, że jest to, wiecie, gra R P G, gdzie będą oczywiście figurki, na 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 na, ale będziemy hack and slashować, czyli po prostu będziemy rozwalać, zabijać i to będzie celem tej gry po to, żeby dotknąć, dopchnąć się do tego złego.
Nie wiem jak Wam, ale mi to przypomina takie Diablo na planszy.
Nie wiem jak wy, ale ja co jakiś czas zasięgam do takich gier właśnie jak Diablo czy Icewind Dale. Tak, ja wiem, że to są absolutnie kompletne drewna, w które być może teraz się już nie gra, ale wiecie, ja jestem dosyć stary rocznik, więc lubię co jakiś czas sobie te tytuły odświeżyć, nawet przechodząc sobie jakieś jeden, dwa levelki i pozabijając sobie jakieś stworki. Dlatego tym bardziej ucieszyłem się, kiedy na S N usiadłem sobie, rozmościłem się, bo udało mi się za-, dopchać do tego miejsca, a co nie było naprawdę łatwe, ale już kiedy usiadłem i w tym międzynarodowym towarzystwie zacząłem sobie co? Ano, szlachtować stworki. Dlaczego? Ponieważ w Sanctum, jeśli wiecie, no może nie, niekoniecznie jesteś taki gra, takim graczem, który lubi, wiecie, rozwijać swoją postać, chociaż to też jest możliwe, czy po prostu nie, zagłębiać się w takich er pe gie-owych klimatach. Nie, absolutnie. Tutaj po prostu chodzi, że nie wiem, siadasz i twoim zadaniem jest zaszlachtowanie jak największej liczby potworów. Ciachasz na prawo, na lewo, zdobywasz jakieś tam, nie wiem, kolejne miecze, czy jakieś inne duperele, które są charakterystyczne dla gier fantasy i po prostu topisz swój miecz we krwi wrogów. No ale mi się podoba.
O, a teraz gra, która może nie, dla, nie jest dla mnie jakoś specjalną półką wstydu, ale bardzo cieszę się, że powstał tego rodzaju set, dlatego o nim mówię chyba już drugi raz. Jest to gra pod tytułem BattleTech Starter Box. Jakiś czas temu na kanale recenzowałem grę, która właśnie nazywała się tak BattleTech. Ona miała pięć instrukcji, które łącznie miały, ja wiem, ze sto pięćdziesiąt do dwieście stron. No to dla normalnego człowieka, który dysponuje czasem w liczbie zero lub bardzo ograniczonym, jest to zdecydowanie za dużo. Dlatego chyba osoby, które siedzą przy tej grze, postanowiły wydać taki starter dla dwóch osób, który będzie wprowadzeniem lekkim do świata BattleTecha. I to wprowadzenie jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawe i chyba kosztuje siedem osiem dyszek. Zobaczcie, może Was zainteresuje.
Jak ja niesamowicie kiedyś kompromitowałem się przy tej grze. Dlaczego? Ponieważ czytając te sto pięćdziesiąt stron instrukcji, o których już mówiłem już nie jeden raz wam, była tam taka zasada, która nakazywała naszemu mechowi się chłodzić. Ja tej zasady kompletnie nie byłem w stanie zrozumieć, aż ktoś wreszcie mi to wytłumaczył łopatologicznie. Bardzo dziękuję za cierpliwość tej osoby, tłumaczyła mi to do godziny. Ale dobra. Tym razem z tą godziną nie będzie problemu, ponieważ dostaliśmy dużo bardzo mocno uproszczoną instrukcję. No nie można było tak od razu, tylko trzeba było pisać jakieś takie rzeczy. Nie, tym razem mamy bardzo uproszczoną wersję nie, gry, w której będziemy kierowali mechami. I teraz, żeby nie było, jest to dosyć zaawansowany system, nie taki jak dzisiaj prezentowany Marvel, nie, który będzie polegał na tym, że mamy swojego mecha, do tego mecha mamy karteczkę, którą będziemy mogli sobie kserować czy drukować z internetu i na nim mamy rozlokowane wszystkie elementy naszego, nie wiem, pancerza czy uzbrojenia i rany, które będziemy zadawali jednemu mechowi czy innym mechom, będą wpływały na zdolności do poruszania się, zdolności do strzelania, zdolności do czegokolwiek, czy nawet tego chłodzenia, co które jest bardzo istotne w grze, jak się dowiedziałem. Będziemy mogli sobie wyrwać drzewo, napierniczać kogoś po powietrznym drzewem, czy na przykład wyrwać mu rękę i tą ręką, nie wiem, też go nawalać. Rzeczywiście w tej grze praktycznie pod względem plastyczności z mechem swoim przeciwnika możemy zrobić wszystko. Jak możecie się domyśleć, jest to nieco wymagające.
I wiecie, właśnie zauważyłem, że chyba dzisiejszy odcinek jest taki bardziej figurkowy i co po niektórzy mogą stwierdzić, no nie, no Piotrze, my tu na planszówki przyszliśmy, a ty nam wciskasz jakieś tam gry figurkowe. No był BattleTech, był już Marvel, więc zamkniemy kolejną grą figurkową, którą zobaczyłem no dość dawno temu, ale nie jakiś, jakiś czas temu dopiero do mnie dotarła. Ta gra nazywa się Speed Freaks, czyli gra, w której znowu e, mamy taki element wyścigowy, czyli po prostu gobliny e, będą się ścigać w, no co, w czym? No w samochodach. No skoro mamy Blood Bowla, czyli możemy tam, wiecie, mroczne elfy, czy orków, czy krasnoludów wbić w takie, nie wiem, futbolowe stroje i kazać im się po prostu napierniczać i po prostu grać w futbol, no to czemu nie można byłoby tych samych wsadzić do różnego rodzaju pojazdów i kazać im się ścigać? Można, można, a pomalowane wygląda to prześlicznie i muszę przyznać, że jest to całkiem fajna gra, aczkolwiek rozrzut cenowy w różnych sklepach, które widziałem, które oferują tę grę, między dwieście czterdzieści a pięćset dwadzieścia złotych, przyznaję, jest chyba największym, jakim do tej pory w ogóle widziałem.
No i teraz opowiem Wam o grze, którą jakiś czas temu po prostu przyuważyłem na półce sklepowej i niewiele myśląc, nabywszy, wyszedłem, jeszcze nie pomalowawszy, skleiwszy, zacząłem grać. Dlaczego ta gra mi się spodobała? No, no właściwie prosty powód, ponieważ jest to uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy, a coraz bardziej podobają mi się gry z tego uniwersum, które niekoniecznie polegają na tym, że będą ścierały się dwie strony i po prostu będą ordynarnie do siebie strzelać. Więc w tym momencie, co na przykład orkowie mogą robić w wolnym czasie, czy orki, jak ktoś tam na przykład chce coś takiego usłyszeć i napisać sobie komentarz, że się nie pisze orki, bardzo proszę, masz okazję. Co orkowie w takim razie robią? No, zabijają się między sobą albo na przykład urządzają wyścigi. No i w tych wyścigach my bierzemy udział. Co ciekawe, w tej grze mamy scenariusze, czyli właściwie cztery pomysły na różną formę wyścigów, ale również możemy te wyścigi utworzyć w kampanię. W tak zwanym międzyczasie to nie będą takie proste wyścigi, gdzie będziemy z punktu A do punktu B docierać, tylko będziemy do siebie, no co, będziemy strzelać, będziemy sobie podkładać świnie, podkładać sobie pułapki, po to, żeby oczywiście nasz wóz naszej bandy dojechał jako pierwszy lub po prostu zrealizował polecenia, które mieliśmy w scenariuszu. Naprawdę kapitalny tytuł.
No i tak jak Was informowałem na samym początku, teraz będziemy mieli do czynienia z pewnego rodzaju półeczką wstydu, ale również grą, którą Piotrek chce uratować od zapomnienia. Mianowicie tą grą jest gra pod tytułem mister Jack. O i proszę, w tak zwanym międzyczasie zobaczyłem, że tę grę mam, więc przerwałem ujęcie, żeby inteligentnie pokazać, że o wow, fajnie, jest gra. Jest to gra, o której od jakiegoś czasu mówimy bardzo głośno z Klaudią. Klaudii bardzo, bardzo niesamowicie ta gra się spodobała, stąd powędrowała również na jej listę ulubionych gier, a jest to gra przewidziana dla dwóch osób. Jest to gra niesamowicie klimatyczna, ponieważ jedna osoba wciela się w tego złego, którego chce uciec z miasta, czyli właśnie Kubę Rozpruwacza, a druga osoba wciela się w tych wszystkich, którzy chcą go po prostu złapać. No i taka zabawa, zabili go i uciekł, a dokładnie nie zabili, tylko po prostu chcą go schwytać.
żeby tenże nie uciekł, czyli od razu wiemy, co robią obydwie strony. Niesamowicie piękne wydana, bardzo prosta gra, do którą możemy właściwie sobie usiąść za każdym razem. Powtórzenie zasad nie zajmuje jakoś specjalnie dużo czasu. Fajna plansza, ciekawy dodatek dla poszczególnych postaci, ponieważ te postaci, które będą łapały Kubę Rozpruwacza, będą to postaci, które będą dysponowały różnymi umiejętnościami. Więc jeśli ktoś chce taką grę, no, chyba taką małą losową, przewidzianą na takie taktyczne rozkminianie, gdzie ktoś może być. I to jest taka gra błędów, troszkę tak jak siatkówka, że przegrywa ten, kto popełnił więcej błędów. No to tutaj mister Jack gra dla dwóch osób jest dla Was i bardzo bym chciał, żeby ta gra była po prostu grana i żebyście o niej pamiętali lub po prostu nie omijali, jak zrobił to Piotrek i Klaudia. No i ostatnią grą, którą dzisiaj zobaczycie, i jest to gra, która będzie walczyła prawdopodobnie pod koniec stycznia o ufundowanie na Kickstarterze. Jest to gra pod tytułem Rocketman. Nie, ta gra nie ma nic wspólnego z filmem o tym samym tytule. I jest to gra, której autorem jest niejaki Martin Wallace, więc już możecie stwierdzić, o, będzie troszeczkę kombinowania, będzie ciężko, ale być może dla większości zaskoczeniem będzie, że jest to gra, która, no właśnie, jest to gra deckbuildingowa, w której naszym zadaniem, jak może troszeczkę nazwa sugerować Rocketman, jest to, że będziemy właśnie uczestniczyli w kosmicznym wyścigu i w tymże kosmicznym wyścigu takim handlowo-korporacyjnym naszym zadaniem będzie zbudowanie jak najlepszej talii, pozyskiwanie coraz to nowych surowców, ale w międzyczasie będziemy mogli sobie przeszkadzać. Gra, którą mamy od jakiegoś czasu w, w Trollu, aktualnie testujemy i muszę powiedzieć, że na ten czas gra nam lekko przypadła do gustu. Jak będzie dalej, się zobaczy, ale wydaje mi się, że chyba kto jest fanem twórczości pana Martina Wallace'a, raczej nie będzie tutaj a, zdegustowany. Naprawdę fajny, ciekawy tytuł, ale jeszcze, żebym się tak na sto procent wypowiedział dobrze lub negatywnie o tej grze, jeszcze parę partii na liczniku muszę mieć. No i co? No i dobiliśmy do końca tego odcinka i muszę przyznać, że jest to odcinek ostatni w tym roku. E, następny odcinek zobaczycie oczywiście w nowym roku, czyli będziemy wszyscy o rok starsi. Ja jeszcze będę młodszy i piękniejszy i będę miał jeszcze fajniejszą fryzurę, ale mam nadzieję, że będziecie uważać na Sylwestra lub ewentualnie będziecie grać w planszówki lub po prostu o nich zapomnicie. Po prostu bawcie się dobrze i oczywiście bezpiecznie. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!